Wszystkim, tutaj znowu Wechter, a to kolejny odcinek Margonem Expert. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować loterię Halloween 2014. Zobaczymy, czy uśmiechnie się dzisiaj do nas szczęście i coś nam dobrego wyleci. Mamy 32 smocze łzy, ale wszystkiego chyba nie mam zamiaru tracić na tą loterię. Myślę, że weźmiemy sobie po prostu ten tutaj oto zestaw. Są 24 smocze łzy, są 3 losy legendarne. Miejmy nadzieję, że coś z nich właśnie wypadnie nam. Jest też całkiem dobre, nawet bardzo dobre, nie mikstura, tylko błogosławieństwo. Daje aż 600 punktów życia. To jest dosyć dużo w porównaniu na przykład do tych pozostałych, co tutaj są. Co dają po 300 i to tutaj, co ja mam, też dają około 300. No to daje aż 600, więc jest naprawdę sympatyczne. No i to jest to. No i do tego te 3 losy, jeszcze jakieś dwa inne błoga i jakiś tam straszak. Nawet nie wiem, jak on działa. Myślę, że to będzie całkiem dobry zakup. Więc akceptujmy to. Mam trochę dużo rzeczy przy sobie, więc myślę, żeby coś do depozytu otwórzmy, więc depozyt coś tam wrzućmy. Co jest nam niepotrzebne w tej chwili. Coś, bo za dużo tego wszystkiego tu jest. Po prostu. O! Te wszystkie wrzućmy z depozytu. Po co ja mam to trzymać w torbie? Jedno sobie zostawimy. No teraz już powinno starczyć tego miejsca. Przynajmniej tak mi się wydaje. Chociaż może coś jeszcze. Żebyśmy na pewno czegoś nie zniszczyli. Chyba nawet nie wiem, czy się da zniszczyć, czy nie. Okej. Dobra. Tyle starczy nam miejsca. Więc do którejś to trzeba iść, do którejś tej wróżki, chyba do tej, nie? Tak, do tej. Tak, mamy los za 12, legendarny. Tak jest. Zobaczmy, czy nam coś dobrego poleci. Nie. Znowu mikstura wyczerpania. Już taką mam jedną. Tu z dodawania, a tu też dodawania. No nie jestem zadowolony z tego, ale dobra. Jedźmy dalej. Wow, patrzcie. Legendarne błogo z CBK. Ło, ale mieliśmy farta. Nie no dobra, to jest dobre. Z tego jestem naprawdę zadowolony. No wam powiem, że całkiem niezły los nam się trafił. A więc sprawdźmy jeszcze ten ostatni. Wow, dostaliśmy 20 złotych zębów.
Z tego co mi się wydaje, a wydaje mi się chyba dobrze, za 20 smoczych zębów można też kupić następne błogo legendarne. Tylko u której to było wróżki? Chyba u tej za te zęby. Tak, ona wymienia za te zęby właśnie. Tak, możemy kupić następnego losa legendarnego lub te oto błogo. Ale jeżeli mamy już takie błogo, <laughs> pytanie, czy się to opłaca. Chyba niezbyt. Mamy tu CBK, a z CBK mało co może się mierzyć. Na pewno nie jakaś tam krytyczna osłona. Chociaż nie pogardziłby też bym właśnie tym to błogosławieństwem, ale nie, chyba się zdecyduję na ten właśnie oto los, jeszcze jeden. Może znowu nam się coś uda dobrego wylotać. Tutaj co mamy? Jakieś teleporty. To jest całkiem spoko. Do Ithan, do Karakan, Karkahan, dokładnie tak to się czyta. Jakieś tam triada. Nawet nie wiem co to jest, to jest pewnie jakiś większy level, jakaś mapa. Jeszcze tam nigdy chyba nie byłem. Dolina chmur. On też całkiem spoko, ale my się chyba na to zdecydujemy. Mamy 20 akurat tych zębów, więc całkiem dobrze będzie wymienić to. Teraz jak to się nazywa? To się chyba nie właśnie u tej robi, tylko u jakiejś innej. Chciałbym wykorzystać swój los. Tak, i tutaj. A nie, jednak nie tu. Może do tej, tak, do tej tu. No zobaczmy. Miejmy nadzieję, że coś nam ciekawego wypadnie. Wow. Serio? To samo? Nie, to nie jest to samo, to jest to u tej. Dobra, z Legi nam Lega spadła. 3 itemy. Zwój depozytu, ok. Ulepszenie do broni 3. To chyba miałem. I ulepszenie do hełmu i butów, rękawic. No, całkiem spoko. Nie powiem, że nie. Najbardziej jestem zadowolony z tego oczywiście. No bo to w końcu legenda, nie? No, całkiem udana nawet loteria jak dla mnie. Nie będę wydawał tych 8 łez, smoczych łez chyba, bo się moim zdaniem nie opłaca. Jeszcze zobaczmy. Za 8. Tu jest legenda, ale za 12. Heroik tak średnio. A jakby nie patrzeć, mam tu 15. Jak teraz sobie to by 8 plus 15 to jest 23.
No i plus to, co doładuję, no to jeszcze by mi starczyło może na dwie. Takie paczki po 24, ale nie chcę aż tyle pieniędzy na to chyba wydawać. Nie, całkiem spoko loteria, jak dla mnie naprawdę się udała. Komuś tu jakiś pajączek wypadł. <laughs> No, jestem zadowolony na pewno, bo wow, no legenda wypadła. Ja nie wiedziałem, że wypada legenda z CBK, no ale jak widzicie wypada. I to by było dzisiaj na tyle, bo chciałem wam zaprezentować tą właśnie loterię. Ale wam jeszcze pokażę tutaj tak szybko. Takie potki, które się naprawdę mi się, moim zdaniem opłaca kupować. Są za 106k i leczą 100k punktów życia, więc są naprawdę spoko. I się opłaca je kupować, bo tak przeliczyłem właśnie, to pomarańczowa mikstura. Nie wiem po ile ją się kupuje, na pewno nie 100k, ale 70, 60k i ona ma 5000 razy 12, czyli tam 50, 60 tysięcy, nie? A tu masz 100 tysięcy za 100k, więc są całkiem ok. Tym bardziej jak na przykład macie jakiś mniejszy level i sobie prześlecie te poty tam na tą postać, to wtedy jest całkiem spoko, nie? Nie musicie tych pot ze sobą brać, bo ta pota by jedno miejsce zajmuje. A możecie ją się leczyć i leczyć na małym levelu. No więc to chyba tyle chciałem wam pokazać. Całkiem spoko nam to wyszło. No ta mikstura co tak średnio, nie? Nie można tego połączyć, chociaż one są takie same. Nie, ta jest doskonała. A to sorry, to więcej daje. To 600 minut daje, a to daje 300. Mój błąd. Nie są takie same. W sumie się też kształtem różni. Więc no, loteria całkiem udana. Nie mówię, że nie. Jak widzicie, też zakupiłem sobie tutaj City Action, cały ten pakiet promocyjny do Margo, bo czemu nie? Stąd mam właśnie te 15 smoczych run. Okej, to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Niebawem się na pewno pokażę na kanale. Na razie, cześć.